Czy warto sobie w tym życiu dogadzać? Ja właściwie jestem zwolenniczką. Teraz tak właśnie mi się wydaje, że warto sobie dogadzać. Kiedyś byłam <laughs> właściwie osobą, która podchodziła do życia dosyć ascetycznie, wyrzekała się wielu rzeczy. Natomiast teraz uważam, że warto sobie dogadzać, trzeba dbać o siebie, trzeba też rozpieszczać siebie. <laughs> Trzeba po prostu też myśleć o sobie, dogadzać, chwalić, <laughs> nawiązać z sobą kontakt i być jak najlepszym przyjacielem, bo właściwie tak to w życiu jest, że czasami może być tak, choć nie jest, ale u końcu tam życia nie wiadomo, co nas tam czeka. Zostaniemy sami może, sami ze sobą i wtedy jest najważniejsze i to, że jaki wtedy właśnie kontakt mamy z sobą. To się rodzi pytanie, czy będziemy mieli w sobie oparcie, czy w ogóle mamy oparcie w sobie w jakichkolwiek działaniach, w jakichkolwiek przedsięwzięciach, których się podejmujemy, bo to jest tym ważne. Dobrze mieć oparcie w innych osobach i dobrze, że takie są, wspierają, ale one są, tu odchodzą. Te kontakty ludzkie są właściwie luźne i w życiu właściwie nawet najwięksi przyjaciele odchodzą, czy też można powiedzieć w cudzysłowie zdradzają. Dlatego ja uważam, że pierwszym punktem wyjścia jest budowanie relacji z sobą, sobie, znalezienie oparcia w sobie, bo to jest najważniejsze. Bo mając to oparcie, cokolwiek nam się wydarzy, stanie w życiu, to możemy liczyć na siebie. I dobrze mieć w sobie takiego przyjaciela, który wspiera, a który nie dołuje. Jesteśmy dobrzy dla innych. Zobaczcie, jak zachowujemy się, gdy ktoś wpada w kłopoty, w problemy, że pocieszamy, <laughs> znajdujemy dobre rady. Bądźmy tacy dla siebie. Bądźmy tacy dla siebie.
I wtedy zupełnie nasze życie ma większy wymiar, pełniejszy i to jest właśnie sens, istota też, można powiedzieć, naszego życia. Bo będąc <laughs> w jakimś największym horrorze, mając sobie oparcie, człowiek, gdziekolwiek by był, to ma siebie, ma na kogo liczyć. I to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Dlatego jedna z tych uniwersalnych prawd, jest właśnie ta, że ona daje to przesłanie, by kochać wpierw samego siebie. Pokochać siebie. Stać się przyjacielem, a wtedy jesteśmy tym przyjacielem też dla innych. Dlatego też <laughs> bądźmy dobrzy dla siebie, rozpieszczajmy siebie, chwalmy siebie, ale też bądźmy tacy, że też <laughs> nie tylko bądźmy takimi, żeby zachować tutaj pewne granice, a na wszystko pozwalamy. <laughs> Tak jak pozwalamy na przykład swoim dzieciom. Nie, nie. Trzeba tu we wszystkim mieć jakiś rozsądek, po to mamy umysł. Ten umysł pozwala nam w jakiś sposób trzymać nasze życie w ryzach. Dlatego też we wszystkim trzeba <laughs> stosować umiar, jak to powiedział Arystoteles, po środku. Ta harmonia, gdzieś ta prawda jest po środku, a żeby nie za wiele, <laughs> nie za dużo. Taki złoty środek znaleźć. Ale w tym wypadku, jeżeli chodzi o miłość, to lepiej czasami sobie więcej pozwolić i nawet dać sobie więcej tej miłości, niż by jej odmówić, niż dawać jej za mało. Trzeba być dobrym, dobrym dla siebie, dla innych. To jest podstawa. A pojawia się pytanie, no jak to, jeżeli inni nas ranią?
zrobili krzywdy. Ale to już jest nowy temat na inną pogadankę, na inne refleksje. Zatem kochajcie siebie i rozpieszczajcie. <laughs> Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa.